Siemanko, witam w ten poniedziałkowy poranek. Chcę, chcę zrobić coś, co planowałem zrobić na początku roku, ale oczywiście jak to z tym bywa, nie wyszło, czyli podzielić się moimi top trzy książkami roku dwa tysiące dziewiętnastego. A więc kategoria biznes slash przedsiębiorczość, finanse. Jest to książka Fastlane Milionera. Linki oczywiście wszystkiego będą w opisie. Jest to książka o tym, jak budować pasywny przychód taki, którym się nie trzeba przejmować i dzięki któremu zarabiamy nawet śpiąc. Dlaczego wybrałem tę książkę? Bo ma taki idealny balans między jakby teorią i zrozumieniem a praktyką. To znaczy nie podsuwa konkretnych przykładów typu inwestuj w nieruchomości czy coś takiego, tylko bardziej na powiedzmy trochę wyższym poziomie abstrakcji, no to tłumaczy, ale jest na tyle konkretna, że można do niej wracać i już, nie wiem, prowadząc swój biznes i, i, i ma, dalej, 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 dalej mamy odniesienie do tego, co się dzieje. Kategoria y, rozwój osobisty i gdzieś tam takie autobiografie. To jest książka, dzięki której trzy razy w ciągu dwóch tygodni pobiłem swoją życiówkę na pięć kilometrów. I to jeden raz ponad minutę byłem szybszy, więc to jest dość duża, przynajmniej w moim przypadku, różnica. I jest to Can't Hurt Me by David Goggins. Wiele osób już pewnie go zna, bo dużo o nim gadałem. To jest największy toughest motherfucker on this planet. To jest gość, który przebiegł w jednym roku ponad pięćdziesiąt ultramaratonów. To jest człowiek, który był Navy Sealem i dwa razy oblał ich najtrudniejszy egzamin w ciągu roku i za trzecim razem udało mu się go poko- pokonać. Gość, który generalnie uczy nas, jak wzmacniać swój umysł i nie mieć żadnych wymówek absolutnie do niczego. Także mega polecam, świetna książka. I trzecia kategoria ogólna, przydatna wszystkim, moim zdaniem taka ogólnorozwojowa, to jest Factfulness. Eee, czytając tutaj podtytuł, to jest Dlaczego świat jest lepszy niż myślimy, czyli jak stereotypy zastąpić realną wiedzą. Książka jest o tym, jak czerpać wiedzę o świecie nie do końca z mediów, tylko może ze statystyk i informacji, które mamy. Eee, I też jak je interpretować, jak, jak do nich podchodzić, kiedy, um, kiedy one są troszkę zbyt mało konkretne, żeby wyciągać z nich wnioski, kiedy są ok, kiedy, kiedy możemy serio zrozumieć, jak ten świat działa. E, dzięki temu jestem trochę spokojniejszy i trochę inaczej patrzę na przykład na sytuację dziejącą się teraz. Także bardzo polecam wszystkim, zwłaszcza tym, którzy bardzo się interesują tematem kowida i, i gdzieś tam śledzą to bardzo w mediach. Polecam tę książkę i tak jak mówiłem, opisy wszystkich, linki do tych książek będą w opisie. Też chyba mogę pożyczyć, jakby ktoś chciał, może się uda spotkać niedługo, jeśli na to sytuacja pozwoli. Także serdecznie zapraszam, polecam bardzo. Jeśli macie jakieś fajne książki, podeślijcie też w komentarzach, bo szukam czegoś do czytania teraz. Nie mam za bardzo, za bardzo pomysłów na rok dwa tysiące dwudziesty. Dzięki i pozdro, trzymajcie się.